Dzień dobry widzowie, dzisiaj taki spontaniczny odcinek. Przyjechałem do Krzeszówka, bo córka do szkoły fotograficznej potrzebuje jakieś klimatyczne zdjęcie. I tak nam się fajnie złożyło, że mamy temperaturę, przynajmniej u nas tu w Mieroszowie było -5, tu jest około -3. Jest piękne parowanie wody. Trochę się czuję jak Słowianin gdzieś nad jeziorem Gopło. No cóż, stara baśń się gdzieś przewija w moim umyśle, ale jest tutaj wyjątkowo klimatyczne. Dla tych, co nie wiedzą, film już zrobiłem ze 4 lata temu. Jesteśmy na starym wyrobisku, na starej kopalni odkrywkowej piasku. Teraz gdzieś w rękach prywatnych. Słyszałem, że gdzieś tu miały być postawione domki, miało to miejsce żyć. Myślę, że wszystko jest na dobrej drodze. Jak ktoś wie coś więcej, to niech da znać, ale o godzinie 7 rano jest tutaj naprawdę niezwykle.
Fajnie, naprawdę fajnie. Dosłownie 8 km od Mieroszowa. Przyjeżdżam tu dosyć rzadko, przyznaję, raz na 2 lata. W okresie letnim tu nie przyjeżdżam, bo jest bardzo dużo ludzi. Ale po sezonie jest tutaj po prostu magicznie. Jest tu po prostu magicznie. Widzicie, że jest oszronione. Tak jak mówię, u nas było -5. No cóż, idzie zima, moi drodzy, nie? Dużo rzeczy już tutaj zniknęło. Tutaj był taki rodzaj silosa na piasek, takiego magazynu w kształcie silosu, już go nie ma, zostało to wycięte. Mamy pusty plac. Hala się jeszcze nam tutaj ostała, jak widzimy. Jesteśmy cały czas na terenie kopalni w Okrzeszynie. Boże, w Okrzeszynie, widzicie? Freud się kłania, w Krzeszówku. Totem stoi dalej, zakaz kąpieli, zakaz parkowania, brama wjazdowa, nie zostawiaj. Okej. Wszędzie są zakazy, żeby nie wjeżdżać, ale jednocześnie jest tu zaznaczone, że to jest parking, więc zaparkowałem. Natomiast tu opłaty nigdzie żadnej nie mogę uiścić. Zatem jeśli oglądałby to właściciel, no sorry, pod wycieraczkę 5 zł nie położę. No miejmy nadzieję, że to wszystko ruszy, bo sam osobiście z chęcią bym tu spędził weekend, jakby były domki. Dobra, taki to spontaniczny odcinek. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda okolica i jak tutaj można dojechać. Z tym, że mówię, jest tu pełno zakazów, zakaz wjazdu. Właściwie tak na dobrą sprawę jest ciężko rozstrzygnąć, czy tutaj wjeżdżając nie narusza się praw tego właściciela.
Ale tak, wędkarze tutaj też auta zostawiają, więc nie wiem, czy to nie jest taki przepis martwy. Pewnie to jest na tej zasadzie, moi drodzy, że gdy cię po prostu dziabną, no to masz pecha, tak? A gdy cię nie dziabną, no to <laughs> jakoś ci się uda. Tutaj też mamy zakaz kąpieli, kara za wstęp, coś tam, coś tam. O, tu wjeżdżamy właśnie na wagę, już nieczynną. O, w tej chwili jestem na wadze. Tutaj były ważone auta ciężarowe, wywożące piasek. O, tutaj portiernia. To też prawdopodobnie wszystko pójdzie do wyburzenia. Są to też ostatnie chwile. Nikomu nie jest to potrzebne, sypie się. Jak widzimy. Dlaczego tu są wszędzie zakazy? No zobaczcie tutaj, nie wiem, czy będziecie to widzieć. Wszędzie, wszędzie ludzie wwożą na teren prywatny tego gościa śmieci. To jest przerażające. Ja rozumiem, dlaczego są te zakazy. Nie wiem, co my Polacy... Daj. Nie wiem, co my Polacy mamy w sobie, że gdzieś jest jakaś przestrzeń wolna w lesie, to musimy wyrzucić stare opony, starą pralkę, starą lodówkę. No nie wiem, nie wiem. Byłem trochę w Skandynawii, w Szwecji. Tam temat był zgoła inny. Tylko że ja mówię o latach jeszcze 2007, 2008. A teraz jest tam bardzo kolorowo, więc nie biorę odpowiedzialności, jak to wygląda dzisiaj. Pewnie już nie jest tak, jak było kiedyś, czyli wszechobecna czystość w lesie, a wodę z jeziora można było pić bez żadnego lęku, że coś nam się stanie. Jedziemy cały czas tą drogą kopalnianą. Jedziemy sobie powoli, bo tutaj jest nierówno. I dojedziemy też do takiej jak gdyby pierwszej portierni. Tutaj pewnie gdzieś zapisywano te samochody. Widzicie białe drogi, czyli białe pola. No. Widzicie białe pola, czyli mamy przymrozek. No ale ten zbiornik z tą mgłą. Normalnie mam taką schizę, że widzę wypływające łodzie. Nie wiem, jeśli nie słowiańskie, to wikingów. Coś takiego jest. Coś takiego jest. O, tu cały ten teren, co widzicie, co jedziemy, wszędzie są znaki zakazu wjazdu. O, tutaj widzę, że samochód, który stał koło mnie, to się przestawił. Ja tam trochę dronem latałem. Facet się pewno wystraszył mnie, <laughs> a ja jego. Dlatego serdecznie pozdrawiam. Dobra, wyłączę, żeby nie pokazywać rejestracji.
Tu wszędzie mnożą nam się zakazy. O, i wyjeżdżamy już z kopalni. Tu mamy tego gościa. Nie wiem, co on robi tak naprawdę. O, i w tym momencie, zostawiając tą naszą portiernię, wyjeżdżamy stąd. Miejsce fajne. Czy mogę wam polecić, że możecie tu przyjść z czystym sercem? No nie, no bo jest zakaz wstępu. Zakaz wstępu, więc no musicie po prostu się tu rozeznać u lokalsów, czy można. Z właścicielem się jest ciężko skontaktować, bo z tego, co słyszałem, to on nie jest tu z naszej okolicy. Dobra, to tyle. Trzymajcie się, spontaniczny odcinek.